Witam kolegów hodowców. Realizuję tutaj wysyłkę. Pokazywałem gołąbki na filmikach, które są do nabycia i właśnie będą wysyłane. Pokażę Wam. O, za blisko. Także tu będą gołąbki do kolegów wysyłane. Mam nadzieję, że przyniosą im one dużo radości i sukcesy, takie jak mi przynosiły. Więc może najpierw przedstawię. Do kolegi wysyłam dwie samiczki i samczyka, który mi mógłby z nimi parować. Samiczki moje sprawdzone, stare, zasłużone. Pierwsza samiczka 2699, jeszcze oryginał od Arka Bittnera, która tutaj w mojej hodowli się fajnie przysłużyła. 11 rocznik, płodna, wszystko z nią ok. Jest to siostra gniaździaczka, jej rodzeństwo gniaździak wygrał dla Arka Bittnera WG Wschód w roku 2011. Wygrał tam lot finałowy i wspólny i gołębnik chyba był nagrodą, z tego co się orientuję. Tak to wtedy wyglądało. Więc tutaj dla kolegi ta samiczka. Ona ze sztolami fajnie pasowała, więc po prostu ją wysyłam i grytkę. Zaraz będzie dalej o niej, ale tu jest ta samiczka. Super samica. Kolega sobie jeszcze, myślę, z niej trochę pociągnie. Gdzieś tam mam rodowód, ale kupę szukania by było. Nie wiem, gdzie w papierach leży od niej rodowód. W każdym bądź razie bardzo dobra samica i ona jest wysyłana do kolegi w okolice Opola. Tak jak dobrze pamiętam. Do województwa opolskiego w każdym razie. Okay. Tak, zapakujemy. Druga samiczka 118 70. Jest to <clears throat> córka Grytki oraz córka szaleńca, czyli Gryty razy szaleńce. Szaleńce ze sztolami pasują, Gryty ze sztolami. Tamta samiczka ze sztolami, więc tutaj samczyka też z rodziny sztoli wysyłam, ale tu jest Grytka. O, z tej strony ma białe pióro. Dwie siostry gniaździaczki nigdy nie były lotowane. Jak jej matka była moją najlepszą lotniczką jako roczna, a jej ojciec był najlepszym lotnikiem moim jako roczny, bo ojciec i matka rocznik 2010. Wychowałem sobie po nich na jesień dwa późniaki i obie samiczki przeznaczyłem od razu do rozpłodu.
No i tyle lat mi służyła po prostu. Tu piska taka charakterystyczna koło głowy. Tyle lat mi służyła. No więc wiele jej siostrzeńców, bratanków, sióstr, braci super latało po 10 konkursów. Naprawdę wspaniała rodzina i nawet jak były z innymi połączeniami, czy Grytka, to po niej po 10 konkursów robiły, czy Szaleniec był z innymi połączeniami, to tak samo po 9-10 konkursów dzieci robiły. Także mówię tutaj wspaniała, wspaniała moja rodzina gołębi. Też rocznik 2011. Do tej pory płodna, wszystko fajnie, ok. Więc mam nadzieję, że u kolegi tutaj też wyda fajne gołębie. Fajne oko, tu jest ciemno. Nie widać do końca. O, nie widać, trudno. A takie fajne oko rozpłodowe. Także fajna samica z moich fajnych gołębi. Także to jest druga. 70. I samczyk 5. I samczyk. I to jest tak, to jest trochę inbred na sztole, ponieważ jego matka, jednego matka to jest Sztor razy Van Loon i ona za dwa ostatnie sezony lotowe zrobiła 21 konkursów, jak była lotowana. Czyli super samica, 500, maratony i to szpicowo te długie loty. Także no matka jest wspaniała. Jest wnuczką mojego Van Loona, czyli mojego wspaniałego gołębia. Jest córką oryginalnego Sztola i właśnie córki Van Loona, pełnego brata gołąbka, który miał dwa razy pierwszy konkurs w okręgu z 700 w strefie. Także no wybitne tam ptaki. Super siadają właśnie te długie loty, maratony, 500, 700. Ale z Van Luna i też super siadają krótki dystans na młode, więc jakby super, super materiał. A ojciec jest to gołąbek Sztol razy Rudy. I on też ma na koncie pierwszy konkurs, też szpicowo siadał, także ta samiczka miała super partnera. No i cóż, no i to jest taki super gołąbek, samczyk z tego połączenia i wysyłam tutaj koledze. <clears throat> Może być i z jedną, i z drugą samicą sparowany. Wywodzi się z bardzo dobrych gołębi moich.
Siostrę mam jeszcze jego. Siostrę sobie zostawię, bo mam mało samic na rozpłodzie, więc samczyka sprzedaję. A siostrzyczkę po prostu dla siebie zostawiam do rozpłodu. No a samczyk, no co mi samczyk, jak będzie bez samicy, no to bez sensu, żebym go jeszcze rok trzymał bezproduktywnego. A tu do tych samic trzeba, więc wysyłam go razem z samiczkami, niech gdzie indziej rozsławia moją hodowlę i niech kolega będzie zadowolony. Naprawdę z wybitnych to gołębi jest ode mnie samiec. Zresztą wszystkie te późniaki, które wychowałem, to są z wybitnych gołębi, znaczy późniaki, 2018 rocznik późniaki. To są te, ale dużo mi tam samcy wyszło, a mi po prostu jest tyle nie potrzeba, więc je tutaj kolegę zasilę. No i tutaj druga wysyłka, jaką realizuję. Samiczka ruda, o, pięknej budowy, ruda jakby kubuś, super parka. Tu dla niej samczyk, może teraz będzie oko widać, a może nie, glazer piękny, o jaka budowa. O, tak się prezentuje. Także mam nadzieję, że u kolegi się sprawdzi. Przepiękny gołąb. O, tu druga para. Też można zobaczyć, jak samczyk leży w ręce. Jaki ułożony jest. Aj, spokój. O, tak wygląda. Piękne oko, wydał mi dużo fajnych gołąbków. I samiczka do tego samczyka. Też fajne gołąbki mi powydawała. O, super samiczka. O, i na koniec rewelacyjna samica z mojego rozpłodu. I tą samiczkę koledze wysyłam gratis. Kolega prosił, żeby mu wysłać dwie pary, żebym wybrał sam, żeby miał z nich pociechę. No więc wybrałem mu dwie fajne parki. A tutaj po prostu ma ode mnie prezent, bo mówił, że sobie nie radzi na lotach. Jak z niej jeszcze coś wychowa, bo to jest 2010 rocznik. Ja do tej pory i w zeszłym roku miałem młode, i w tym roku miałem młode. I super mi lecą i na stare, i na młode. Także jak z tej samicy jeszcze coś wychowa, to każdym go młodek będzie cenny. Mam nadzieję, że jeszcze będzie płodna. Bardzo cenna samiczka.
Wiadomo, ma już swoje latka, ale budowa przepiękna, wyniki w lotach przepiękne, dzieci pięknie latały, więc po prostu wysyłam mu ją w prezencie. Tyle, niech się sprawdza. No, mało o tych gołębiach teraz mówiłem, ponieważ na osobnym filmiku mam je opisane, całą piątkę z wynikami i tak dalej. I tam dzieci pokazałem jeszcze nawet. Także pozdrawiam, Krzysztof Trzaskalik, 513 812 854. Dobry lot. Na koniec jeszcze powiem, jak ktoś nie chce słuchać o moich wynikach, to już sobie filmik może wyłączyć. A jak ktoś nie zna moich wyników, to powiem, że skończyłem jako drugi wicemistrz okręgu Bielsko-Biała w kategorii B, 16 w regionie krakowskim na 10 tysięcy hodowców, mistrz oddziału kategoria A, kategoria B, kategoria GMP i wicemistrz Intermistrzostwo. To dla tych, którzy po prostu nie znają moich wyników. To jak mieli ochotę, to sobie posłuchali. Pozdrawiam jeszcze raz. Dobry lot.